Szanowni Państwo, gromadzimy się tutaj i dziękuję, że są tutaj polscy patrioci, którzy nie godzą się na to, co dzisiaj dzieje się w Rumunii, ale co rzeczywiście, tak jak mówił Robert Bąkiewicz, niedługo może zadziać się w Polsce. A pierwsze sygnały już mamy. I kto jak nie Polacy powinni się na ten temat wypowiadać? My, który, naród, który wolność ma w D N A, który to umiłowanie niepodległości i suwerenności jest w naszej, można powiedzieć, takiej narodowej konstytucji, można powiedzieć, nie pisanej, tylko będącej głęboko w nas. Od najstarszych naszych dziejów, od błogosławionego Wincentego Kadłubka, przez wszystkich naszych myślicieli, przywódców duchowych. To zawsze było najważniejsze, co nas konstytuowało i tłumaczyło, kim jesteśmy. Broniliśmy wolności własnej i wolności innych. Za wolność naszą i waszą nie jest tylko romantycznym uniesieniem poświęcania się dla innych, ale jest tym hasłem pokazującym i przestrzegającym, czym kończy się brak wolności, brak własnego państwa. Przestrzegał, przypomnę jeszcze jeden akcent historyczny, często wiele osób mówi, dobrze, rozpłyńmy się w tym konstrukcie superpaństwa europejskiego, które jest nam tworzone, będziemy tam mieli dobrobyt, błogi spokój, bezpieczeństwo. Pomijam, że nic z tego nie będzie, bo będzie bieda, będzie bezrobocie, będzie niewola ostatecznie rosyjska. Ale przede wszystkim, jak nauczał chociażby ksiądz Stanisław Konarski, cóż z naszej wolności, jeśli nie będzie Rzeczpospolitej? Cóż z tej osobistej wolności, jakiejś swobody, swawoli nawet, jeśli nie będzie silnego, suwerennego państwa polskiego? To jest wartość, o którą powinniśmy dbać. I co dzisiaj się dzieje? Z jednej strony są przepychane nowe traktaty, ten konstrukt superpaństwa europejskiego. W ośmiu kluczowych obszarach odebranie nam kompetencji, zniesienie prawa weta, wypchnięcie stąd Ameryki, co zapowiedział pewnie nowy kanclerz Niemiec Merz, i uniezależnienie się od NATO, od Ameryki, stworzenie armii europejskiej. Czym będzie ta armia europejska? Bandą przebranych w kolorowe ubrania osób z kredkami, które będą pisały apele, żeby Putin nas nie najeżdżał? To jest kpina, to jest narażanie nas na niebezpieczeństwo. I dzisiaj, w momencie, kiedy Rumuni mogą podejmować samodzielne decyzje, nie musimy kochać i hołubić ich kandydatów na prezydenta. To jest ich suwerenny wybór. Ale dzisiaj jest im to zabierane. Ta podstawowa tkanka, można powiedzieć, wolności i demokracji. Nie podobał się kandydat establishmentowi lewicowo-liberalnemu, to zakażemy mu kandydowania, a najpierw unieważnimy wybory. I rzeczywiście to samo może spotkać Polskę. I przygotowania już trwają.
Może nie dojść do wyborów w ogóle.
Te przygotowania już trwają. Słyszeli Państwo kilka dni temu wiceszefowa Komisji Europejskiej Henna Virkkunen stwierdziła, że w Polsce musi się, znaczy do, o Polsce, to jest też ważne, nie z Polską, tylko o Polsce, musi się odbyć okrągły stół z udziałem władz polskich, premiera Donalda Tuska, organizacji pozarządowych, platform społecznościowych. Proszę Państwa, pozwolę sobie może na takie obrazoburcze tylko porównanie, że w czterdziestym siódmym roku, gdy fałszowano pierwsze po wojnie wybory, a wcześniej też w czterdziestym szóstym referendum, to Rosjanie, Sowieci przesłali nam tutaj ekspertów, Arona Pałkina do fałszowania wyborów, przysłali jednostki N K W D, stali rzeczywiście przy każdej komisji wyborczej, ale nawet oni mieli na tyle zaufania do polskich komunistów, że to nie Stalin przy stoliku w Kuncewie albo na Kremlu pisał wyniki wyborów, tylko zaufał polskim komunistom, że oni będą wiedzieli, jak sfałszować. A tutaj chyba nie mają zaufania do tych swoich pomagierów albo wysłanników, że uznali ich mocodawcy, że muszą sami przypilnować, żeby w Polsce proces demokratyczny przebiegł właściwie, po europejsku i postępowo. Co to pokazuje? Traktują nas jak kolonie. Ale dlaczego tak mogą robić? Bo część naszego narodu niestety dała się zmanipulować i wybrała tych, którzy realizują kropka w kropkę, punkt po punkcie program niemiecki. A jeśli naród sam się nie szanuje, to nikt nie będzie go szanował. I o tym też pamiętajmy. I na koniec, żeby u nas nie doszło do wariantu rumuńskiego, żeby odbyły się wybory, żeby były uczciwe i żeby naród mógł wybrać samodzielnie przywódców, a w tym momencie jednego konkretnego przywódcę, prezydenta Najjaśniejszej Rzeczpospolitej, musimy się zmobilizować. I proszę Państwa, nie można siedzieć z założonymi rękami. I nie zwracam się do tych zaangażowanych patriotów, których widzę przed sobą, ale tych wszystkich, którym się wydaje, że być może wystarczy tylko pójść, wrzucić głos. Nie, musimy się wyjątkowo zaangażować. Niepodległość nie może kosztować dwóch kropli krwi i dwóch groszy, jak mówił marszałek Piłsudski. Niepodległość ma swoją wymierną, wielką cenę. Musimy ją zapłacić. Musimy ochronić te wybory, zmobilizować się w kampanii wyborczej i pilnować, by nasz wybór, jakikolwiek by nie był, ale wierzę, że będzie mądry, patriotyczny i dający siłę naszej ojczyźnie, ale żeby był uznany i zachowany. I z nowym prezydentem Najjaśniejszej Rzeczpospolitej, żebyśmy odrzucili te szalone plany eurokratów lewicowo-liberalnych. Odrzucili pakt migracyjny, Zielony Ład, cały konstrukt superpaństwa europejskiego, bo jesteśmy Polakami i mamy obowiązki polskie, a jednym z tych obowiązków jest bronić procesu demokratycznego, bronić państwa prawa i bronić tego, by jedynym suwerenem w Polsce był polski naród. Dziękuję.